No, no.
Tatuś ostatnio bardzo skarży się na korzonki. Pomyślałam sobie, że, że dobrze by mu zrobił wypad w jakieś cieplejsze miejsce.
No pewnie. Dorek, gdzie u nas jest najcieplej?
A co, pogody nie oglądasz? Górny Śląsk.
A, Dolny Śląsk.
Dolny Śląsk.
A, wspaniale, mamusiu.
Dobrze, otwórz buzię. Hmm, niech pomyślę. Wszystko wygląda w porządku, ale...
Hey, you beat my score twice! And the first time, you know what you wrote? Say it, nerd. What does that spell?
It says ass.
Hmm, ass. Is that what it says, nerd? Can you repeat that for me?
Posłowie też nie dotarli. Pana nie było ani na Komisji Transportu, ani na Komisji Budżetowej. Jakby pan usprawiedliwił nieobecność swoją?
Byłem we wtorek, jestem dzisiaj, będę jutro. Wszystko.
Ale w
O, Pociąg dojeżdża do stacji, proszę.
O, jeszcze muzyka. Kiedy go przekrzykiwano.
A wie pan, co by było najgorsze, jakby naprawdę to było zagrożenie, aby się tu...
Whizzed through tunnels. He slipped through junctions and raced round bends. Spencer thundered and roared, but he couldn't get in front of Thomas. At a junction, Thomas puffed ahead. Then he turned quickly onto a side track. Spencer thundered on.
Zabierzemy was do baśniowej krainy, gdzie zawsze jest czas na zabawę.
Piprisie tańczą!
Świetny smak i konsystencję serka tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku
Give me a drink, bartender.